Dzień dobry, witam Was w filmiku na temat programowania w Scratchu. Uruchomiłam przeglądarkę i w polu adresu wpisuję adres strony scratch.mit.edu. Naciskam klawisz Enter. Rozpoczynamy poleceniem stwórz. Chciałabym, żebyście przypomnieli sobie pracę w tym programie i pokażę projekt, który tworzyliśmy w szkole, obracające się wiatraczki. Spróbujcie zrobić podobny projekt. Dzięki temu przypomnijcie sobie kilka umiejętności, jak wybierać tło, jak dodawać duszki, zmieniać ich rozmiar, zmieniać kształt, jak narysować własnego duszka i zapiszemy nasz projekt. Program się wczytał. Przyciskiem X zamykam samouczek i rozpoczynamy od wybrania tła. W prawym dolnym rogu mamy takie kółeczko, wybierz tło. Naciskam. Tła są podzielone na różne kategorie. Wybieram na zewnątrz, bo chcemy zrobić obracające się wiatraczki. Wybieram sobie forest. Dla kotka zmniejszę rozmiar na 50% i może być na trawce. Dalej z piłeczki zrobimy wiatraczki. Wybieram duszka. Tu jest w lewym górnym rogu taka wyszukiwarka. W czytaniu strony wpisuję ball, piłeczka. Otrzymałam różne piłeczki. Wybieram sobie najprostszą. Zmieniam rozmiar na 200. Teraz przekształcamy piłeczkę na wiatraczek. Tutaj mamy trzy zakładki: skrypt, kostiumy, dźwięki. Klikamy na zakładkę kostiumy. Bierzemy narzędzie przekształć. Klikam na piłeczkę, pojawiły się cztery kółeczka. Klikam pomiędzy te kółeczka, otrzymuję dodatkowe węzły, które pozwalają zmieniać kształt. Trzeba klikać na obramowaniu tej piłeczki. Teraz ustawiam się dokładnie na takim kółeczku i przeciągam je do wnętrza figury. Robię to z co drugim węzłem.
Otrzymam kształt podobny do wiatraczka. Może być taki kształt. Dobrze. Przechodzimy do pisania skryptu. Rozpoczniemy z kategorii zdarzenia blokiem, kiedy kliknięto zieloną flagę. Chciałabym, żeby wiatraczek się obracał zawsze, czyli z kategorii kontrola wybieram blok zawsze i z grupy poleceń dotyczących ruchu polecenie wybieram obróć o 15 stopni. Sprawdzam działanie tego skryptu. Pierwszy wiatraczek się obraca, zatrzymuję. Potrzebujemy teraz narysować patyczek do wiatraczka. Ustawiam się na tym drugim kółeczku i wybieram pędzel do malowania. Podobnie jak w programie Paint, narzędzia mamy do rysowania. Wybieram prostokąt i rysuję cieniutki prostokąt, który będzie patyczkiem do wiatraczka. Możemy zmienić kolor na ciemniejszy, może pozostać taki sam. Dobrze. Ustawiam wiatraczek nad patyczkiem. Jeden wiatraczek jest gotowy, działa. Teraz sobie skopiujemy, żeby więcej na tej trawce się działo. Czyli prawym przyciskiem ustawiam się na ikonce z wiatraczkiem, wybieram polecenie duplikuj. Skopiowałam wiatraczek wraz ze skryptem, czyli ten drugi wiatraczek ma już gotowy skrypt. Jeszcze raz sobie duplikuję. Mamy trzy wiatraczki. Teraz zmieniam kolory tych kolejnych wiatraczków, żeby było ciekawiej. Wybieram kostiumy, zaznaczam obiekt narzędziem wybierz i zmieniam kolory z palety. Dobrze, mamy drugi wiatraczek. Zaznaczam kolejny na ikonce tutaj. O, to będzie ten wiatraczek. Zaznaczam narzędziem wybierz i wybieram jakieś kolory. Może trochę za ciemne.
<clears throat> Mamy drugi wiatraczek, trzeci. Duplikuję sobie patyczki, czyli duplikuj. Mamy drugi patyczek. Jeszcze raz wybieram duplikuj. Mamy trzeci patyczek. Ustawiamy wiatraczki nad patyczkami. Uruchamiamy nasz projekt znakiem zielona flaga. Tutaj mamy ikonkę pokaż w widoku pełnego ekranu. Tak wygląda nasz projekt. Pozostało nam zapisać pracę. Wracam do edycji. Wybieram polecenie plik, zapisz na swoim komputerze. Program zapisał mi do folderu pobrane. Tam możemy wejść, zmienić nazwę albo otworzyć projekt, żeby jeszcze coś dopracować. Dziękuję, życzę przyjemnej pracy. Do widzenia.